Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Well, the party was nice, the party was pumping.
Hey, yeah.
And everybody having a ball.
Hey, hey.
Until the
Siema, tutaj krycha dwieście dwadzieścia, a ze mną dzisiaj jest
Siema, ja jestem Waran zero zero dwa.
P L.
Mam nowy kanał.
Tak, bo to jest Grzechu sześćdziesiąt cztery. Ale zapomniał hasła, więc brawo. I dzisiaj jesteśmy na takim serwerze.
Bo musiałem się wylogować. Coś tam chciałem zrobić.
No dobra, nieważne. Ale hasło nie pamięta. I dzisiaj gram na serwerze P V P, a oczywiście jest I P w opisie. Ciśniemy.
A u mnie nie wiem.
O, lagi przy nagrywaniu. jedenaście F P S-ów. Ale mam Camtasię włączoną.
Ja też mam. I troszeczkę laguje.
Właśnie mi też mam czternaście F P S. Może ucę.
Ja łukiem biję, ja łukiem biję. Aj, żelazny miecz, żelazny miecz, żelazny miecz, żelazny miecz. Kurde, byle.
Dobra, ja, ja, ej, czekaj, ja muszę coś zrobić, mam lagi okropne.
Ja też.
Czekaj, przeglądarkę internetową zamknę.
Ja zamknę y, Camtasia Studio. Frapsa, żartuję. Nie no. Boże, what the fuck.
O, dwa F P S, cztery.
Dobra.
Ustawienia graficzne. Czekaj. Krótko, niewielką dam sobie renderowanie.
A, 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 Camtasia mi się wyłącza.
No, dobra, na normalnych mam więcej F P S-ów niż na, na mniejszych, dobra.
Gdzie jest Camtasia Studio?
Nie wiem, ja się potem nawet na stronę Vegasa chyba przerzucę.
Fuck! Ja nie mogę, z gościa wypadł żelazny miecz, ktoś go wziął. Nie, po co piję tą potkę, ale okej.
Brawo to jest. Piszą cześć Bremu.
Jest?
No nie wiem, czekaj, wpiszę list.
Już Bremu.
No, piszą cześć Bremu.
Cześć Bremu. Bagremu. Bardzo dobro. Trzeba zobaczyć na niego na live'a.
Dobra, nie sprawdzę, ale na... chyba jesteśmy na live'ie.
Tak? Zaraz zabiję ziomka. Kolesia zabiję. Zabiję, chciałbym zabić Brema. Było fajnie. Trollowanie, trollowanie. Every, every, every. Zabiję gościa z żelaznym mieczem. Tak, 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 zabiłem, zabiłem, zabiłem. Aj, potka. Aj, zabiłem. Dobra, zabiłem gościa z żelaznym mieczem.
No, ale lagi mam, matko boska.
O, tutaj jest dirt. Uuu, jak zapier...
Ej, dobra, ej, ja nie nagrywam, weź sobie wiesz, jak ja mam lagi, dobra, ej, ja, ja kończę, nawet nie wstawię tego.
A ja nagrywam.
O, ale...
O, albo powiem, że to był krótki odcinek. I co?
Tak, dwuminutowy. Ja idę tam im na bazę.
Dobra. Na śmietanki! Na śmietankowe intra. Aj!
Ej, ja bym nagrał na serwerze S K K F-a na hardkorze, bo tam lagów nigdy nie ma.
Fuck, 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 fuck.
Ej, chodź, gdzieś spróbuję na serwer hardcore.
Zaraz. A! Do lawy wpadłem.
Bremu! Jest Bremu w czerwonych!
O! Siema Bremu! Dzień dobry, pozdrawiamy Brema.
Nagrywasz dalej?
No pewnie.
No i bardzo dobrze. Bremu będzie, znaczy Bremu jest. Cel na dzisiaj, cel odcinka, znaczy nazwij cel zabić Brema i oznacz w tagach Bremu.
Mm, ja nie widzę Brema na spawnie.
Bremu jest, aha, Bremu jest w sumie z nami, bo jest red.
Co?
Bremu jest z nami, bo jest w red.
No, nie widzę go. O!
O, widzę go! Ja widzę Brema! Bremu!
O, ja chyba biegam za Bremem. Nie, to jest... Tak.
Dobra, kogoś chyba zabiłem, jak się nie mylę. O, jakiś...
Dobra, idziemy im na, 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 na.
O, jakiś mam żelazo, fajnie, mam zrobić sobie ten e, Iron Sworda.
Jesteśmy na live'ie.
Ui, chyba. A czy czego czekaj, w ogóle sprawdzę.
Sprawdź.
Ale nie, no dobra, będzie mi lagować.
Ty nie nagrywasz, to sprawdź.
Dobra.
Ja tu nawalam do nich z łuku. A ja, ja nie mam strzał. Bremu. Ja widzę Brema. Wszyscy nam. Dzień.
Hmm. Czekaj, sprawdzę na Twitchu. On ma Twitch czy live streama?
On ma Twitch. Twitch. Na Twitchu ma live streama. Ja ci mogę podać stronę, bo ja właśnie oglądałem. Zanim zaczęliśmy nagrywać. Fuck, fuck. Oj, kolega do mnie dzwoni. Ja nie mogę.
No to powiedz może nagrywa się gdzieś Brema. Nie no. Play Minecraft on Random Servers, tak to się nazywa?
To zaraz ci wyślę linka do jego tego. Poczekaj.
Dobra, mam, mam chyba.
Masz? Wejdź na jego ten i zobacz.
Mhm.
Na jego...
No oglądam, tylko reklama. Włączyła mi się.
Fuck, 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 fuck. Sorry, że wydaczę jak jakiś ura. Ale, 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 ale mam... Mam serduszka.
Jesteśmy na live'ie!
U. Jej! Jesteśmy na live'ie, nie mamy live'a.
Chyba!
Live, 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 zostań!
Jesteśmy na live'ie Brema!
Co?
Jesteśmy na live'ie Brema!
A gdzie jest Bremu? Gremu?
Gdzieś przychodzi.
Gremu ga.
Czekaj. Ły.
Powiedz mi, jak umrze, to ja go, to ja go na spawnie zawitam. Nie, dobra, nie będziemy przedłużać odcinka. No już.
Game over! Napiszę mu G G Bremu.
Napisz mu, że my nagrywamy filmik.
Tak, na pewno.
No czemu? Może nas pozdrowi. Hello?
I masz konto na Twitchu, w sensie, żeby dodawać komentarze?
Co?
Masz konto na Twitchu, żeby się zalogować?
O nie. Ale napisz mu na tym.
Znaczy...
Jezu, ja tu wypatrzę Brema. Wypatrzę tu Brema.
Czekaj, napiszę mu Bremu nagrywam.
Nag- nagrywamy pozdrów kanał Krycha dwieście dwadzieścia i Waran zero zero dwa kropka p l.
Czekaj.
No, jestem niebieski. Mam melony. Mam melony, które dają wydajność pod, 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 pod wodą. Wydajność pod wodą. Dobra, bierzemy kilka bloków. Robimy sobie zbrojkę.
Join. O, no fajnie, o fajnie, mam, mam drugie, mam szkła. Coś dostałem? O, żelazo dużo.
Dobra, ja już mam kilka żelazów.
Mi pięć wystarczy gdzieś chyba.
Dobra, ja biorę czterdzieści pięć. Biorę sobie nowe budki.
No ja też mam czterdzieści pięć właśnie.
Zrobię to sposobem Brema. To jest sposób Brema.
Uuu.
Napisałeś Bremowi, Bremowi, Bremowi.
Kurde, minecarta przez przypadek zrobiłem. Minecarta przez przypadek zrobiłem.
Dobrze, będziesz jeździć.
Będę jest minecart. Aha, bo ma, aha, to ja czekaj. To ja muszę sobie zbroję zmienić. A ja, ja sobie zostawiam hełmofon, żeby było wiadomo, gdzie jestem, w której drużynie.
Co zostawiasz?
Oglądam nic. Czekaj, oglądam tego livestreama Brema.
Oglądaj, w której jest drużynie.
A może mu napiszemy, yy, Boże, na Minecraft, yy, na tym serwerze mu napisać. Bremu nagrywa.
Pisz, ej, pisz mu, ja zobaczę, czy jesteś na live'ie, dobra? Pi, pisz na, pisz, a ja na live'ie zobaczę, czy na... Aha, no pisz, pisz na live'ie.
Jak na live'ie?
No pisz ten na gry, y, Bremu. Albo coś, napisz w ogóle coś na czacie, zobaczę, czy jesteś.
Cześć.
Napisz coś Bremu i tyle na przykład.
Okej. Okay. Bremu jest.
O Boże, muszę sobie dać niedostępny. Matys będzie mi teraz spamił, Boże. Nie przeszkadzać, nara w czopie. Hehehehehehe. Jeszcze teraz o, dobra, bo livestream jest chyba opóźniony, o ileś tam, jak się nie mylę. Dobra, idę cisnąć.
Ja nie wiem, czemu buduję z Irona, ale okej.
Po co tu?
Jest dobrze.
No już skończone! Chodź na serwer.
Serio?
Chodź na serwer hardcore.
Mm. Ja tu wolę zapalać to Brema.
Ale Bremu już wyszedł z tego serwera.
Tu jest Husiek. To jest Husiek. Albo gościu ze skinem.
Tutaj Husiek.
Co?
Husiek.
Tak jakby. Gościu ze skinem coś.
Co?
Tak. Huśka. Huśka. Tam kompasem. Wiesz, ja, ile ten, ten odcinek już trwa? Chyba to podzielę na części.
Nie. Ja napisałem, że w League of Legends nie gram.
No i niech się odrzebi. Dobra. A więc ja się z wami żegnam.
Mu odrzucam.
Ja jestem Waran zero zero dwa, a ze mną był?
Ja będę mu odrzucał cały czas. Krycha dwieście dwadzieścia na razie.
No i do widzenia!
Znaczy nie czopy.
Bye.